W dzisiejszym odcinku zobaczycie moje najgorsze looki, jakie miałam w życiu. Czytam komentarze pod moim postem na Instagramie.
Co ci się stało? Co ty zrobiłaś?
No czytam komentarze, przecież ci mówiłam, Amelka. Muszę wam powiedzieć, że w tych komentarzach chyba mieliście rację.
Jesteście brzydkie? Nie, nie lubię was.
Jak ty wyglądasz? Mówiłam ci, żebyś nie czytała tego komentarza.
Spójrz na siebie.
Mamo, mamo, mamo.
Tak.
No bo kończy mi się miejsce na telefonie, w pamięci tam, w chmurze czy coś takiego. Jest napisane, że trzeba za to dopłacić. Zrobisz to? Już nie mam gdzie trzymać tych zdjęć.
Nie, Haniu, nie kupię ci kolejnego pakietu. Ostatnio ci kupowałam powiększenie pamięci. Bardzo cię proszę, powyrzucaj trochę tych zdjęć. Nie będę znowu inwestować w takie dziwne pomysły twoje. Po prostu pokasuj.
Nie. No co ja mam wykasować? Mi te zdjęcia są potrzebne. Potem żałuję, że je usunęłam.
Jezu, co to jest? To też na tym zdjęciu ta lama ładniej wygląda od ciebie. No weź, Hanieka, ty jesteś spięta, dawaj, oglądajmy, co ty masz tam dalej.
Jezu!
Siądę sobie, no dawaj, jestem ciekawa.
Zacznijmy od początku, bo to jest jakiś, widzę, że dosyć upokarzający album. Co? Co to jest?
Uuu.
W sumie nie dziwię się, że mama wtedy mówiła mi, żebym obcięła włosy, bo to fryzura była ohydna. A to? O mój Boże.
Kurde, ale bad girl.
Bad girl? Błagam cię, ja myślałam, że slejuję z tym lookiem, a walnęłam sobie tuszem do rzęs, piegi i jeszcze sobie pomalowałam tym usta. Nie.
A jedziemy, A jaka fryzura, wyglądasz, jakbyś była jakąś malarką.
Malarką? Chyba uciekinierką z więzienia, widzisz te pasy?
No masz jeszcze takie, tu <clears throat> ci brakuje płótna.
No tak, i mama mówiła mi zawsze, że ja właśnie bardzo ładnie wyglądam w tych włosach, a tutaj mam krócej niż tu i w ogóle to wygląda jak jakiś jeden wielki kołtun.
Dziewczyny, mam pomysł. Pooglądamy nasze dawne zdjęcia.
Nie! Nie czuję się komfortowo, oglądając niektóre rodzinne zdjęcia. Jeśli przeglądamy zdjęcia z okresów takiego totalnego dzidziucha, to wtedy jest okej, no bo wiadomo, każdy bobas jest słodki i uroczy.
Słodziaczek jakiś, wiewióreczka czy co?
Ale jak już idziemy trochę dalej, wtedy czuję się zażenowana i cringe dosłownie łapie mnie za gardło, a ja już nie chcę siedzieć na tej kanapie. Te zęby, o nie.
O, i wtedy zęby gubiła. O, a kto tam jest?
A wygląda jak jakaś laleczka Chucky.
<laughs> Bohaterka drugiego planu.
No. Jezu.
O, jaka uśmiechnięta. To pewnie wakacje na wsi. Ale romantyczne. Uuu.
Błagam was, ono jest okropne. Nie dość, że wystaje mi tam ucho, to jeszcze mam te krzywe zęby. Krzywe. Po prostu miałam dziurę między zębami i wyglądam jak jakiś Gollum.
Oj, Hania, przesadzasz. Zobacz moje zdjęcia. No i
No, to już widzę, po kim mam tą umiejętność dobierania idealnych stylizacji.
proszę. No dobra, stylizacja narciarska specyficzna, przyznaję.
Specyficzna?
No okej, to trochę taka dziwaczna stylizacja, ale na
Trochę
No.
beżowo.
tak, trochę tak. I te skinny spodnie.
A jakie włosy? Jaki kolor włosów? No i co, moda wraca? Za duże ciuchy, o kilka rozmiarów, tak jak wy te wielkie spodnie nosicie, jakieś wyciągnięte bluzy.
Ale ty się tak ubierałaś, a nas krytykujesz za to, że nosimy ciuchy oversized. I mówisz, no nie, no nie noście tych wielkich bluz, bo to słabo wygląda, a sama się tak ubierałaś.
No. No, re.
No bo z perspektywy czasu widzę, że to było słabe. A wam już mówię, już to przeżyłam, już to wszystko przerabiałam.
Tak, jest, jest.
A tu kolorowo.
Wyglądasz jak chłopak.
No i co? Kolorowo, jaki chłopak by się tak ubrał na kolorowo? Na chłopczycę trochę okej, ale też chodziłam po drzewach, to może dlatego.
Co ma piernik do wiatraka?
Spoko. Amelka!
No, co?
Grzecznie.
Wiecie, często oglądanie zdjęć ze swojego dzieciństwa bywa zabawne, no bo można się pośmiać, że kiedyś było się takim słodkim. Ale nie, kiedy akurat trafia się na zdjęcia ze swoich najgorszych faz. Bo tak, muszę przyznać, że miałam wiele takich słabych faz wyglądowych w swoim życiu. No i teraz przedstawię Wam, no, kilka z nich. Zacznijmy od fazy numer 1. Okularowa katastrofa.
Jesteśmy w sadzie pełnym kwitnących jabłoni.
Nie podoba mi się ta faza, ponieważ uważam, że w tych niebieskich okularach wyglądałam trochę jak chłopak, tym bardziej z moimi krótkimi włosami. No i z tym, jakie outfity czasami sobie wybierałam. Raz jeden chłopiec, którym gdzieś tam byłam na jakiejś próbie czy na jakichś zajęciach, on chciał mnie przeprosić, żeby przejść obok mnie. No i powiedział do mnie: hej, chłopczyku, przesuniesz się? Nie, nie jestem chłopczykiem. I potem wróciłam do domu i się popłakałam.
Zaczesany dramat. Potem upinałam włosy w kucyk i postanowiłam, że będę jeszcze sobie wyjmować takie jakieś małe pasomka, które nie wyglądały dosyć korzystnie. Faza trzecia, czyli syrena.
To co? Golimy i strzeżemy?
Amelka, to nie jest wcale śmieszne.
Wcale, że jest.
To jest taka pół na pół faza, bo z jednej strony uważam, że wyglądałam śmiesznie w tych takich włosach i dość nietypowo. Było to dość dziwnie, tym bardziej, że te warkoczyki były tak ułożone w taką szachownicę na mojej głowie, a nie miałam żadnego przedziałka, więc powiedzmy, że ze względu na to, że to jest taka nietypowa fryzura, dodałam ją do tej listy. Faza czwarta. Hagrid. Ale nie przejmujcie się, jeszcze nie doszliśmy do najgorszej fazy, bo mimo, że miałam wtedy dosłownie włosy jak Hagrid z Harry'ego Pottera, to późniejsza faza będzie gorsza. No ale te długie włosy, mimo że teraz mam troszeczkę krótsze, no ale ta długość jest mniej więcej podobna, jakbym sobie je tak wyprostowała, przeszkadzały mi dlatego, że miałam je wtedy bardzo kręcone, a ja dodatkowo je prostowałam, no i potem robił się z nich taki totalny puch, kołtun, połowa była zmieszana, czyli były loczki tam, były proste włosy, no i po prostu wyglądało to ohydnie. No ale ja wtedy i tak uważałam, że wyglądam cudownie. Faza piąta. Obcięte końcówki. Wiecie, dlaczego nazwałam tak tą fazę? Dlatego, że często mówi się, idziesz do fryzjera, prosisz go o podcięcie końcówek, a on ścina ci 10 cm włosów. No, ja akurat nie prosiłam o podcięcie końcówek, tylko o delikatne cięcie tych moich włosów. Tak, nie wiem, do ucha czy coś takiego, ale fryzjerka popełniła troszeczkę lekki błąd obliczeniowy i ścięła mi tak mocno włosy, że wyglądałam okropnie. No ale mojej mamie, tak samo jak wtedy się podobały, tak i podobają się teraz i uważa, że powinnam mieć takie krótkie włosy. A ja uważam, że ta faza była najgorszą ze wszystkich i że wyglądałam wtedy ohydnie. Dodatkowo te włosy były w takim nieporządku. Z jednej strony były dłuższe, z jednej strony były krótsze, tu były jakieś loczki, tu były jakieś wystające. Nie, po prostu okropieństwo. No i starałam się jakoś to okiełznać opaskami, ale to tylko pogarszało sprawę. No i już na sam koniec faza, z której dopiero niedawno się uwolniłam, czyli lokówka. Nie wiem czemu, ale uważałam, że takie zakręcanie sobie włosów na lokówkę i nie rozczesywanie ich później, ani nie robienie z nimi nic, tylko po prostu zostawianie takich pasemek wygląda bardzo ładnie i że w ogóle naprawiłam swoją hair routine i że wyglądam cudownie. Ale teraz jak na to patrzę, to tak nie uważam. Jeszcze jakoś niedawno, no bo w pierwszej klasie liceum jeszcze miałam tak czasami, że sobie byłam w stanie tak te włosy zakręcić i zostawić, ale wiem teraz, że już chyba nie powinnam tak robić.
No i jeszcze postanowiłam, że zamieszczę Wam tutaj scenę z odcinka, który najbardziej mnie żenuje, bo wyglądałam na nim po prostu najokropniej ze wszystkich odcinków. Ja naprawdę nie wiem, dlaczego uważałam, że te moje stylizacje były przepiękne i że w ogóle odkryłam Amerykę, ale no tak nie było. Aha, no i jeszcze najśmieszniejsza anegdotka z tego wszystkiego, to że postanowiłam sobie założyć na szpilki skarpetki i myślałam, że to będzie wyglądało jak takie cool kozaki. PS, to tak nie wyglądało. Muszę Wam powiedzieć, że tyle się naoglądałam tych starych zdjęć, że teraz mój mózg trochę słabo procesuje i mam wrażenie, że wyglądam tak jak wtedy z tymi takimi długimi, kręconymi, na pół kręconymi, na pół roztarganymi włosami. Także jak przechodzę obok lustra, to tak muszę zapamiętać sobie, że wcale już tak nie wyglądam i trochę się zmieniłam. Czas pożegnać się z przeszłością. Co?
Ale czekaj, Hania. Przecież ta sukienka jest super, super będziesz w niej wyglądała. Teraz takie sukienki są w modzie. Pamiętam, jak w niej wyglądałaś.
Dawaj to.
Jezu.
To idzie do piwnicy. Nikt nic stamtąd już nie wyciąga. Tak?
Wysłałam Ci kilka zdjęć z ostatniego roku. A oczywiście będziesz mówiła, że chcesz o tym zapomnieć, ale moim zdaniem na tych stylizacjach wyglądasz super.
Co? Fuj, co to jest? Jezu, jaki cringe! Jak ja mogłam twierdzić, że ja wtedy dobrze wyglądałam? O Boże. A ta stylizacja? Nie, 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 nie. O, tu jeszcze lepiej. Cudnie. Ja już nie chcę tego więcej oglądać, nie. Droga przyszła Haniu, posłuchaj mnie. Ja wiem, że za kilka lat możesz oglądać zdjęcia, które teraz sobie robię i pomyśleć, Jezu, jak mogłam być taka cringe'owa, jak mogłam się tak ubierać i jak mogłam tak wyglądać. Ale pamiętaj, że wszyscy się zmieniamy i tak naprawdę uważam teraz, że wszystko robię dobrze. No i jeśli znowu będziesz planowała nosić leginsy w kotki i tęczę, to się powstrzymaj. To rozkaz.